Wyklejasz, Plusiu? Skorupkę. A gdzie masz żółwia swojego, swoją zabawkę?
B.
Poszukaj, gdzie jest?
B.
Gdzie jest?
Yeah.
No gdzie? Poszukaj i przynieś. Gdzie jest? Daj mamusi tutaj do rączki. Hmm? Pięknie znalazłaś żółwia. Dziękuję, skarbie. Położymy go tutaj przy tym żółwiu kolorowanym. Tak? Wyklejasz dalej? Czy już skończyłaś? Koniec? Jeszcze, tak? Pięknie, taki kolorowy będzie, tak? Pomogę ci tutaj, przestawię bliżej. Jak ślicznie wyklejasz! Bardzo mi się podoba. I kredką malujesz, super. Wspaniale, kochanie.